Kjære alle sammen, er det når vi har dagene i året.
Kochani, dziś wieczór świętojański. Przeżywamy najjaśniejsze dni roku.
Vi er godt i gang
Jesteśmy w trakcie otwierania naszego społeczeństwa i podobnie jak w zeszłym roku zaczynamy lato na stosunkowo niskim poziomie zakażeń.
og i likhet med sommer. Men sommeren i år
Ale to lato zasadniczo różni się od zeszłego.
fra i fjor med en helt vesentlig ting. I år har vi koronavaksiner.
W tym roku mamy szczepionki na koronawirusa.
Vaksiner som
Szczepionki chroniące przed zarażeniem, chorobą i śmiercią i które umożliwiły ponowne otwarcie naszego społeczeństwa, stopniowo i kontrolowanie.
kontrollert. Nå har halvparten av landets voksne fått minst dose.
Teraz ponad połowa dorosłej ludności w kraju otrzymała co najmniej jedną dawkę szczepionki.
De fleste av oss føler oss privilegert når vi blir innkalt på vaksinen.
Większość z nas patrzy jak na przywilej otrzymanie wezwania na szczepienie.
Å ta vaksinen.
Jest coś uroczystego w szczepieniu się.
Viruset sprer seg fortsatt lokale utbrudd vi ser i Grimstad.
Wirus nadal się rozprzestrzenia i prowadzi do lokalnych ognisk, jakie na przykład teraz widzimy w Grimstad.
Nye virusvarianter kan finne veien
Nowe warianty wirusa mogą znaleźć drogę przez granice kraju.
avhengig av at så mange av oss som mulig lar seg vaksinere.
Jesteśmy w pełni uzależnieni od tego, aby tylu z nas co możliwe dało się zaszczepić.
Det vi gjør i sommer,
Dlatego najważniejszym, co tego lata zrobimy, to stawienie się na szczepienie.
er vaksinen. Planlegg ferien din ut ifra vaksinetimen, og det lureste i år som i fjor er å ferien til Norge.
Planuj urlop w stosunku do daty szczepienia. Najmądrzejszym w tym roku, tak jak i w zeszłym, jest spędzanie urlopu w Norwegii.
Som jobber med vaksinering i kommuner har sagt ja til å jobbe i sjøl om de hadde ønska å ha
Wielu pracujących przy szczepieniach w gminach zgodziło się pracować latem, pomimo że woleliby mieć wolne. Są również emeryci, którzy w innej sytuacji mogliby odwiedzić rodzinę i wnuki.
pensjonister som kunne ha besøkt familie og barnebarn, har sagt ja til å jobbe
Zgodzili się pracować, aby zapewnić nam ochronę.
er å møte vaksinen.
Naszą pracą jest stawienie się na szczepienie.
Vaksinen er
Szczepionka to nasza droga wyjścia z pandemii i powrotu do normalnego dnia.
vei ut av en mer normal hverdag.
Dnia codziennego, do którego z niecierpliwością chcemy wrócić.
Normal hverdag som vi tilbake igjen til.
Zachęcenie, aby stawić się na szczepienie, jest również ważne dla najmłodszych z nas, którym zaoferowana zostanie szczepionka.
For de yngste vaksinen.
Pomimo że młodzi ludzie zazwyczaj nie chorują poważnie na koronawirusa, to wy młodzi ciężko jesteście dotknięci działaniami sanitarnymi.
Ramma av tiltak. Ved å vaksinere deg, og du bidrar til at vi
Szczepiąc się, chronisz ludzi wokół siebie i przyczyniasz się do szybszego otwarcia naszego społeczeństwa.
Så til de unge vil jeg si, viktigste daten du har i sommer, vaksinen.
Więc do młodych chcę powiedzieć, najważniejsza randka, którą masz tego lata, to godzina szczepionki. Staw się.
Det som ikke skiller fra i fjor, er at vi trenger å huske på
To, co nie różni tego lata od zeszłego, to to, że musimy pamiętać o zachowaniu odległości metra i tego lata.
å holde avstand reduserer risiko
Zachowując odległość, redukujemy ryzyko zarażenia się od osób, które nie wiedzą, że są zarażone.
1 meter
Chronieni nie muszą zachowywać metra odległości od innych w okolicznościach prywatnych, za wyjątkiem osób niechronionych z grupy ryzyka.
risikogruppen. Men beskytta kan smitte og smitte andre.
Ale osoby chronione mogą same się zarazić i zarazić innych.
Vi møtes, må vi fortsatt holde 1 meter avstand til hverandre, enten
W miejscach publicznych, gdzie spotyka się wielu, musimy nadal zachować odległość metra, niezależnie czy jesteśmy chronieni, czy nie.
gjerne mer.
A dla tych, którzy nie zdają sobie z tego sprawy, metr jest faktycznie tak samo długi, co w zeszłym roku, a metr to metr.
Og de som ikke lang er òg en meter, selv om det måler på uteservering.
Niezależnie, czy go mierzysz w miłym lokalu, na zewnątrz, czy na pięknej plaży.
Det er 1 meter, og
Metr jest metrem, chociaż noc jest długa i jasna. To może być trudne, wiem, ale weź ze sobą ten metr na urlop.
det kan med deg på ferie.
Wariant Delta już w lipcu może stać się dominującym wariantem wirusa tu w Norwegii.
Delta-varianten kan allerede viruset her i Dette muterte smittsom enn alfavarianten.
Ten zmutowany wirus jest bardziej zaraźliwy niż wariant Alfa. Teraz, gdy społeczeństwo jest bardziej otwarte, spotykamy również więcej osób.
Nå som samfunnet så møter vi òg Da blir det ekstra
Wówczas trudniejszym jest dla gmin monitorowanie lokalnych ognisk.
lokale utbrudd. Derfor vil jeg på det sterkeste
Dlatego chcę jak najmocniej zachęcić do ściągnięcia aplikacji Smittestop, tak abyś i ty dopomógł w pracy z monitoringiem.
sånn at du bidrar enklere.
W ten sposób unikniemy tych ciężkich kroków wstecz przy otwarciu, tak jak w zeszłym tygodniu, gdy Wielka Brytania musiała z powodu rozszerzenia wariantu Delta.
På denne måten måtte ta tunge tilbakesteg i gjenåpningen, sånn som i forrige uke så Storbritannia måtte gjøre pga. Spredning av delta-varianten.
I jest teraz tak, że teraz apka Smittestop rozmawia z innymi apkami Smittestop używającymi technologię Apple i Google.
Så er det også sånn at nå snakker Smittestop med andre europeiske sporingsapper som bruker teknologien. Så dersom du sitter
Jeżeli siedzisz przy tym samym stoliku w kafejce z osobą używającą niemiecką apkę Smittestop i ta osoba ma pozytywny test, to otrzymasz o tym informację.
smittesporingsappen, og hun eller han i Tyskland, vil du òg få varsel.
W dalszym ciągu mamy surowe restrykcje wjazdowe dla uniknięcia sprowadzenia zakażenia. Od jutra, czwartku, 24 czerwca, staniemy się częścią rozwiązania certyfikatu covidowego.
Fra torsdag 24. juni er vi en del av løsning.
Strona kontrolna zmieni wtedy wygląd na to, co widzicie na monitorze, tak, że na stronie będzie UE EOG.
Kontrollsiden endrer da det sånn at det EØS på personer
Osoby z ważnym certyfikatem covidowym mogą przekraczać granicę z czasem, gdy kraje UE i EOG wprowadzą certyfikat covidowy zgodny z rozwiązaniem UE.
kan ulike landene på koronasertifikatet som er i tråd med EU. Det betyr at personer sertifikatet og er fullvaksinert eller har gått covid-19 6 måneder i landet uten å måtte karantene, teste seg eller registrere seg før innreise.
To oznacza, że osoby z certyfikatem i w pełni zaszczepione lub które przeszły COVID-19 przez ostatnie 6 miesięcy mogą wjechać do kraju bez kwarantanny, testowania się lub rejestracji przed wjazdem.
Fra 1.
Od 1 lipca kraje powiązane z rozwiązaniem UE mogą weryfikować nasz certyfikat na swoich granicach.
juli landene vår sine grenser. Dette Spania, Hellas og Kroatia.
Dotyczy to m.in. Hiszpanii, Włoch, Grecji i Chorwacji.
Du kan finne oversikt over hvilke regler som gjelder for de ulike
Na stronie reopen.europa.eu można znaleźć listę przepisów dotyczących każdego z krajów.
europa.eu. Hvis du planlegger å reise i reglene
Jeżeli planujesz podróż, ważne jest zaznajomienie się z przepisami i reżimem sanitarnym w krajach, do których się jedzie.
i de landene du skal reise til. Dette land.
Może to się różnić zależnie od kraju. Rządowe zalecenia o podróży po Europie ulegną zmianie dopiero 5 lipca.
Juli. Vi har nå koronasertifikat skal ha mulighet
Mamy teraz rozwiązanie certyfikatu covidowego dla osób, które nie mogą używać cyfrowego rozwiązania na helsenorge.no.
fra i morgen.
Od jutra, czwartku, można dzwonić na numer telefonu w Helfo i certyfikat covidowy zostanie przysłany pocztą.
Telefonnummer hos Helfo, koronasertifikatet i posten. Dette er
Jest to ograniczona oferta dla osób, które naprawdę nie mogą używać tego cyfrowego certyfikatu covidowego.
til å bruke det digitale Vi ønsker
Dlatego chcemy, aby jak najwięcej osób używało cyfrowego rozwiązania na helsenorge.no. Z mojej strony, jeżeli się chce, można zrobić wydruk.
og her kan du du ønsker det.
Til slutt så vil jeg
Na koniec chcę przypomnieć o tym, co latem najważniejsze.
i sommer. Hold
Miej czyste ręce, zachowaj dystans, zostań w domu, gdy jesteś chory, testuj się przy najmniejszym podejrzeniu, ściągnij apkę Smittestopp i na sam koniec staw się na umówione szczepienie.
mistanke. Last ned Avslutt ikke minst, møt opp til vaksinetimen din.
Oprócz tego życzę Wam miłego wieczoru świętojańskiego. Przekazuję słowo Espenowi Rostrup-Nakstad w Dyrekcji Spraw Zdrowia.
Så gir jeg ordet til Espen Rostrup Nakstad i Helsedirektoratet.
Proszę.
Takk for det.
Dziękuję. Wielu opisuje czas, w którym żyjemy, jak wyścig między wirusem a szczepionką.
Flere som har beskrevet tiden vi lever i akkurat nå som et mellom viruset og vaksinen.
I to jest wyścig i mamy dobre warunki, aby wygrać.
Og det er et kappløp som vi har gode forutsetninger for å vinne, ikke selv.
Ale to się samo nie zrobi. Jest wiele przyczyn ku temu, że norweskie społeczeństwo może teraz zostać bardziej otwarte, podczas gdy ogranicza się ryzyko nowych fal zarażeń.
Til at befolkningen nå mer, samtidig som risikoen for nede. Det er mange som fortjener en stor takk for at vi fortsatt og bidrar til det.
Jak to widzimy w Dyrekcji do Spraw Zdrowia są przynajmniej trzy główne przyczyny prawidłowego rozwoju w Norwegii.
Slik vi ser i Helsedirektoratet, så er det i hvert fall tre hovedårsaker til at utviklingen fortsatt går i riktig retning i Norge.
Po pierwsze, większość ludzi nadal ma duży wkład własny poprzez trzymanie się reżimu sanitarnego.
Så gjør folk flest fortsatt en stor
Większość nadal pozostaje w domu, gdy zachorują.
hjemme av smitteverntiltakene.
To bardzo dobrze. To bardzo dobrze i mamy nadzieję, że to może będzie kontynuowane również po pandemii.
De fleste hjemme hvis de blir det er veldig bra. Og håper det også fortsetter kanskje etter pandemien.
Coś w tym jest, nie tylko w pozostaniu w domu, ale również w uniknięciu, aby wszyscy twoi koledzy również nie musieli być chorzy w domu.
Det er noe med det å da ikke bare sørge for å være hjemme selv, men også alle kollegene dine også være hjemme på sykdom. Det kan være verdt å og så videre.
Dobrze o tym pamiętać.
Mange er også veldig sånn som skal, veldig hyggelig, på mistanke mot covid-19.
Wielu nadal się testuje, tak jak powinni, bardzo często z myślą o COVID-19. Ponad 100 tysięcy prób pobiera się co tydzień, a to sprawia, że prawdopodobnie nadal wyłapujemy ponad połowę przypadków zarażeń, co ogranicza dalsze rozprzestrzenianie.
Over 100 000 prøver tas hver uke. Og det gjør at vi sannsynligvis mer enn halvparten av smittetilfellene fortsatt, hindrer videre forgreninger av smitte.
Na dodatek większość osób nadal zachowuje odległość co najmniej metra.
I tillegg 1 meters avstand, og det er fortsatt viktig.
To nadal ważne, bo ryzykuje znacznie ryzyko zarażenia, gdybyś pechowo był w pobliżu osoby niosącej zarażenie.
Risiko være smitteførende person.
Na dodatek mamy teraz pomoc ze strony letniej pory i to, że przebywamy na zewnątrz, również ma korzystny wpływ.
Hjelp av sommerstid, at vi er bidrar også gunstig inn til denne.
Drugą główną przyczyną, że mamy możliwość zachowania kontroli, gdy coraz więcej osób jest szczepionych, to to, że mamy dobry aparat TISK w gminach.
Den andre årsaken til at vi har mulighet til å beholde kontrollen nå mens stadig flere blir vaksinert, er at vi har et godt apparat i kommunen.
W grupie kierującej TISK w Norwegii wiele pracowaliśmy nad umożliwieniem efektywnego radzenia sobie z ogniskami w gminach, dalszej wydajności laboratoriów, dostępu do szybkich testów, gdy jest to potrzebne i nowy cyfrowy certyfikat covidowy, który już w związku z tym jest używany.
I styringsgruppa for TISK i Norge så har vi jobbet mye for å tilrettelegge for effektiv håndtering i kommunene, fortsatt kapasitet på laboratoriene, tilgang på hurtigtester der det trengs, og det nye digitale sertifikatet som nå er i bruk i den sammenheng.
Tak to teraz wygląda na przyszłość, a więc ta litera T, jak testowanie, jest nadal i będzie ważna.
Og slik vi ser så vil nok denne bokstaven T, den vil fortsatt være viktig. Det gjelder både bruk av og det gjelder laboratorietester.
Dotyczy to zarówno szybkich testów i testów laboratoryjnych.
Så håper vi da at
No i mamy nadzieję, że litera I, jak izolacja, będzie stosowana z czasem, gdy będzie mniej zachorowań.
blir sykdomstilfeller.
S, jak sporing, monitorowanie zarażeń, jest nadal ważne, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się nowych wariantów wirusa, dopóki więcej osób nie będzie zaszczepionych, lecz jesteśmy uzależnieni od tego, aby więcej osób ściągnęło teraz apkę Smittestopp, tak aby praca nie stała się zbyt uciążliwa dla gmin.
Men vi er avhengig av skal bli for kommunene. Nå kan det fort bli sånn at det er mange hundre mennesker for eksempel på en da
Nagle może stać się tak, że setki osób jest na przykład na meczu piłkarskim i wtedy kłopotliwym będzie dla gminy monitorowanie zarażeń w przypadku większego ogniska.
et større
Jest również tak, że w pewnych przypadkach będziemy można przeprowadzić więcej testów masowych, aby ograniczyć ilość niepewnych kontaktów bliskich, które muszą mieć kwarantannę.
Og så er det sånn at i noen tilfeller vil man da etter hvert kunne mer massetesting for å begrense antallet usikre nærkontakter som må i karantene. Og så jobber det med nå, blant annet for at skoler og utdanningsinstitusjoner skal kunne drive mest mulig normalt.
Nad tym pracuje się obecnie m.in. tak, aby szkoły i instytucje edukacyjne mogły jak najnormalniej funkcjonować od jesieni.
Det siste bokstaven K for karantene, den har endret seg mye, som alle vet den siste tiden.
Ostatnia litera K jak kwarantanna, jak wszyscy wiedzą, ostatnio wiele się tu zmieniło.
Det gjelder ikke lenger karantene for
Kwarantanna już nie obowiązuje osób w pełni zaszczepionych w Norwegii.
Vi ser det at reglene har utviklet seg sånn at man kombinerer karantene med testing.
Widzimy też, że przepisy zmieniły się i łączą kwarantannę i testy. W wielu przypadkach po teście można zakończyć kwarantannę po 3 dobach po przyjeździe do kraju, jeśli nie jest się na przykład w pełni zaszczepionym.
Man kan i mange tilfeller ut karantenen etter 3 døgn hvis man da ikke er fullvaksinert.
Trzecią i może najważniejszą przyczyną, że nadal mamy dobrą kontrolę, jest testowanie na granicy i kontrola na granicy, które sprawiają, że efektywnie udało nam się zapobiec sprowadzaniu zarażeń teraz w ostatniej fazie.
Tredje viktigste årsaken fortsatt har kontroll, er jo kontroll gjør at klart å hindre smitte nå i den siste fasen.
Pomimo że bardzo niewielu ma pozytywny wynik testu na granicy, tylko 0,1%, to ważnym jest, aby wyłapać te przypadki.
Og selv om det er veldig få på grensen, det er bare 0,1%, så er det viktig å få opp disse tilfellene. Og vi følger nøye med på utviklingen i Europa nå.
Śledzimy teraz również uważnie rozwój w Europie.
Denne delta-varianten ligger jo på rundt og stadig større land, blant annet Belgia og Irland og Italia.
Obecność warianta Delta stanowi około 20% w coraz większej ilości krajów, m.in.
Og i Portugal prosent av alle prøver er relatert til Derfor så har man innføre en del tiltak i Lisboa.
w Belgii, Irlandii, we Włoszech i w Portugalii prawie 100% testów pozytywnych ma związek z wariantem Delta. Dlatego trzeba było wprowadzić szereg czasowych ograniczeń w przemieszczaniu się w Lizbonie na przykład.
Og så er det Storbritannia som vi følger aller mest på, og som er det landet som denne varianten.
I Wielka Brytania, którą najbardziej obserwujemy, a która jest tym krajem, który do tej pory najbardziej dotknięty był tym wariantem, z tej przyczyny, że teraz prawie wszystkie nowe warianty wirusa, a przynajmniej w ostatnim tygodniu, nie tylko są wariantem Delta, ale nastąpił wzrost o 30%.
Og vi ser at alle nye tilfeller av viruset nå, siste uka i hvert fall, ikke bare er men det er en økning på 30%, og det har vært 68 000 tilfeller og 1400 nye innleggelser siste uke.
Było 68 tysięcy nowych zakażeń i 1400 nowych hospitalizacji.
Det gjør jo at man har iverksatt en del tiltak i Storbritannia.
To sprawia, że w Wielkiej Brytanii wprowadzono szereg działań.
Og så ser vi at selv om befolkningen har fått vaksiner, rundt 60% har fått doser, så er man ikke på en i Storbritannia, men det er store forskjeller, og derfor så følger vi nøye med på det som skjer.
Widzimy, że pomimo że 82% ludności dostało jedną dawkę szczepionki, około 62 dawki, to daleko w Wielkiej Brytanii do grupowej odporności immunologicznej. Są jednak duże zróżnicowania regionalne, dlatego musimy uważnie obserwować, co się dzieje.
I Norge oppslutningen om vaksineprogrammet god, og vi vet at to doser vaksine fungerer godt delta-varianten.
W Norwegii jesteśmy w tej korzystnej sytuacji, że uczestnictwo w programie szczepień jest bardzo duże, a wiemy, że dwie dawki szczepionki dobrze chronią również przed wariantem Delta.
Og derfor så er målet vårt kontrollen
Dlatego naszym celem jest zachowanie kontroli, aż jak najwięcej osób otrzyma ofertę szczepienia drugą dawką po lecie.
til flest mulig har fått tilbud om sin andre vaksinedose etter sommeren. Da vil vi vinne det kappløpet
Wtedy wygramy wyścig z wirusem, przynajmniej w tej fazie pandemii.
i denne fasen av pandemien.
A teraz przekazuję głos Kamili Stoltenberg z Instytutu Zdrowia Publicznego.
Da gir vi ordet til Camilla Stoltenberg i FHI.
Dziękuję. Dzień dobry i życzę wszystkiego miłego dnia.
Det går bra i landet vårt
Teraz w naszym kraju jest wszystko dobrze i co tydzień lepiej.
men fortsatt skal
W dalszym ciągu musimy być ostrożni i w pogotowiu trzymać się dotyczących zaleceń.
få bli en nedgang i antall.
Niewiele osób jest zakażonych. Po wielu tygodniach spadku zgłoszeń zakażeń krzywa się wyprostowała w zeszłym tygodniu.
Vi
Mamy nadzieję, że nie wzrośnie, ale musimy również być przygotowani teraz i na to, jak teraz tak dużo otworzyliśmy.
nå mye har åpnet.
Na razie zgłoszono ciut ponad 1200 przypadków COVID-19 w tygodniu 24, to znaczy w zeszłym tygodniu.
Litt over 200 tilfeller altså og det 5 per 100 innbyggere.
To stanowi 45 zgłoszonych przypadków na 100 tysięcy mieszkaniów. Tak niskiego wyniku nie mieliśmy od tygodni 41 i 42 włącznie.
41 og 42 sammen.
To stanowi 45 zgłoszonych przypadków na 100 tysięcy mieszkaniów w przeciągu 14 dni.
45 per 100 på 14. Og i forrige uke hadde vi det laveste antallet
Jest niewiele hospitalizacji. W zeszłym tygodniu mieliśmy najniższą ilość nowych hospitalizacji od tygodnia 42 zeszłej jesieni.
Få trenger
Niewiele osób jest na oddziale intensywnej terapii. Na razie nie mamy żadnych doniesień o nowych pacjentach na oddziale intensywnej terapii w zeszłym tygodniu.
om forrige uke.
Jest niewiele zgonów z powodu COVID-19 i stanów powiązanych z nim.
Få dør av sykdommer, og slik har det vært lenge. Foreløpig er det ikke registrert noen dødsfall i forrige uke.
Jest teraz tak już długo. Na razie w zeszłym tygodniu nie rejestrowano żadnych zgonów.
Fortsatt er det mange som tester.
W dalszym ciągu wiele osób się testuje.
Antallet økte med 5.
Ilość testowanych zwiększyła się o 5% w zeszłym tygodniu.
Og de siste 12 ukene har vi hatt en klar nedgang i testede.
Przez ostatnie 12 tygodni mamy wyraźny spadek ilości pozytywnych wyników u osób testujących się.
Og i forrige uke var andelen 1,1% som uken.
W zeszłym tygodniu ilość pozytywnych wyników u osób testujących się wynosiła 1,1%, tak samo jak wcześniej.
Antall bekreftede tilfeller med deltavirusvariant
Ilość potwierdzonych przypadków wariantu wirusa Delta zwiększyła się o 50% przypadków od tygodnia 21 włącznie do 240 przypadków do tygodnia 24 włącznie.
50 tilfeller 21, 240 tilfeller til og med uke 24,
To niska liczba.
og totalt 240 tilfeller til og med uke 24. Det er et lavt antall.
Ale przez ostatnie tygodnie zaobserwowano spadek ilość przypadków alfa, wcześniej nazywanym brytyjskim wirusem, z 90% na 81%.
I de siste ukene så har vi sett nedgang i andelen alfavariant, altså varianten fra
Równocześnie ilość potwierdzonych przypadków wariantu Delta zwiększyła się z 0,7% na 3%.
91%. Samtidig har andelen bekreftede tilfeller med delta-varianten økt fra 0,7 til 3%. Altså et lavt nivå, men en rask økning.
Jest to niski poziom, ale szybki wzrost.
Og vi forventer vil øke.
I oczekujemy, że w dalszym ciągu wzrośnie. Będzie więcej ognisk z tym wariantem.
Og det vil komme flere utbrudd med den varianten. Vaksiner er
Szczepionki są decydującym czynnikiem tego, aby nam udało się mieć kontrolę nad pandemią, otworzyć społeczeństwo, mieć swobodę z powrotem.
pandemien, gjenåpne samfunnet og oppslutningen om koronavaksinasjon må være i verdensklasse.
Uczestnictwo w szczepieniu w Norwegii jest w lidze światowej. Trudno sobie wyobrazić większe uczestnictwo niż te, które mamy, chociaż nie mamy dokładnych danych z innych krajów.
Til å tenke seg særlig oppslutning enn det vi har, selv om vi ikke har helt presise tall fra andre land. Kommunene gjør et arbeid med vaksinasjon, og det er svært gledelig at befolkningen
Gminy wykonują fantastyczną pracę przy szczepieniach. Radosnym jest to, że ludność stawia się, gdy otrzymują propozycję szczepionki i że tyle osób chce się szczepić.
og at så mange ønsker å få vaksine. Det er over 41% en eller flere i befolkningen når vi også de som er
Ponad 41% ludności otrzymało jedną lub kilka dawek jako całość, gdy wliczamy i tych, kto jest w wieku od 0 do 17 roku życia i mamy ich w mianowniku.
har dem i nevneren. Det er over 52% Av de som er over 17 år.
To jest ponad 52% ludności Norwegii ponad 17 roku życia.
Og det er over 95% av de som er 65 år som er
Jest to ponad 95% osób ponad 65 rok życia, które są zaszczepione.
Koronavaksinen gir og av de som er vaksinert med to så er det bare 429 personer, eller 0,03, som har påvist koronavirus.
Szczepionka na koronę daje ochronę. Z osób zaszczepionych w całości dwiema dawkami jest tylko 429 osób lub 0,03%, którym stwierdzono koronę.
Pandemien er ikke antall tilfeller særlig i Afrika, og altfor av verdens innbyggere har fått vaksiner så langt.
Pandemia jeszcze się nie skończyła. Ilość przypadków rośnie, szczególnie w Afryce, i dotychczas zbyt wiele mieszkańców świata otrzymało szczepionkę.
Verdens
Światowa Organizacja Zdrowia donosi, że mamy 2,5 do 3 milionów nowych przypadków COVID-19 i około 70 tysięcy zgonów z powodu COVID-a na świecie tygodniowo.
covid-19. Pandemien har forsterket
Pandemia wzmocniła nierówności w służbie zdrowia globalnie, z różnym dostępem do szczepionek jako jeden z najważniejszych przykładów.
ulik vaksine på dette. Men det ser
Dla Norwegii wygląda to dobrze, równocześnie wiemy, że nikt nie jest bezpieczny przed tym, jak wszyscy będą bezpieczni.
vi vet før alle er trygge.
Dziękuję.